Dzień dobry, dzień dobry. Dziś próbujemy zrobić naprasowankę z folii streczowej, ale z suszonymi kwiatami, które przywiozłam sobie ze Skarżyska Kamiennej. No, w książce to z nich dużo nie będzie, ale zobaczymy, jak one się będą zachowywać jako mm, naprasowanka. Ciekawe, czy coś mi z tego wyjdzie. Rozochociłam się. Stwierdziłam, że oprócz y, papierowych y, y, motywów można dawać materiałowe lub suszone kwiaty. Jeśli się uda, to będę przeszczęśliwa. Ta moja koszulka, którą Wam pokazywałam, jest ok, ale trochę szeleści, ponieważ ten materiał zrobił się jakby taka torba, którą można kupić w Lidlu albo w Kauflandzie na zakupy, taka plastikowa, wiecie jaka. Dałam za dużo tych obrazków, za dużo folii i troszkę szeleści. Da się chodzić, ale jeżeli chcecie sobie zrobić, to najlepiej jakiś jeden motyw albo kilka małych w miarę oddzielnie od siebie. Ale teraz próbujemy nasze kwiatki. Przyłożyłam papier do pieczenia, świeży, ponieważ tamten zaczął już się powoli ciągnąć, więc coś już ta folia zaczęła się tam przyklejać. I zobaczymy. Ale mam stracha jak zwykle, ale cóż, do odważnych świat należy. Bój się, ale rób. No i wyszło mi coś takiego. Mm. Nie wygląda to zbyt idealnie. Musiałam dać kilka warstw folii, ponieważ kwiaty są raczej wypukłe, trójwymiarowe. <clears throat> I nie chciało się to pokryć. Ale po jakimś czasie w końcu się pokryło. Ale nie mam pewności, czy to nie będzie mi schodzić. Hmm. Nie wiem, może jeszcze jedną folię nałożyć. Albo odpuścić sobie ten temat. Zobaczymy, co będzie. Jak odpadnie, to będę szukała nowych rozwiązań. A na razie jest jak jest. To jest druga strona tej mojej torby, więc tylko w jednej mogę, mogę paradować, a druga może być z drugiej strony. Wszystko to u mnie eksperymenty. I tak, moi drodzy, dzisiaj mam taki piórkowy dzień. Nie wiem, co mnie wzięło na te piórka. Zaczęło się właśnie od tej torby, bo wczoraj Wam mówiłam, że muszę coś zrobić, żeby ta torba miała takie, nie było widać tych wycięć. No i dałam piórka.
I to już tam pewnie widzieliście na filmiku w short. No, ale jak mnie wzięło, to zaczęłam robić kolczyki z piórek. No i chciałam Wam dzisiaj tak pokazać tylko na szybko, że można zrobić sobie takie kolczyki samemu. Można je też sobie tam sprzedać gdzieś na targu, podreperować domowy budżet, może się znajdą jakieś yy, entuzjastki piórek. Mogą być krótsze, mogą być dłuższe. Yy, tu mam na przykład takiego kolczyka, którego zrobiłam też. Też by mi dzisiaj pasował, ale jestem dwukolorowa. <laughs> Podkoszulek zielony. To mi pasuje i jeden, i drugi kolor, więc są piórka dwukolorowe. Takie piórka możecie kupić w chińskim sklepie, w papierniczym sklepie. One nie są tam drogie. Taka paczuszka kosztuje od pięciu do dziesięciu złotych. Jak są jakieś lepsze, no to nawet tam piętnaście, dwadzieścia, ale myślę, że w chińskim to spokojnie kupicie za y, do dziesięciu złotych. No i potrzebujemy jakieś koraliki. Takie piórka sklejamy sobie, y, kilka takich piórek klejem, jaki tam macie na gorąco, czy taki zwykły. Możecie dać tasiemkę, jakiś sznureczek i wkładamy w takie koraliki. Te koraliki muszą mieć dłu-, dużą dziurkę, żebyście mogły włożyć kilka, a jeżeli, jeżeli macie <clears throat> koraliki z mniejszą dziurką, no to tak pojedynczo możecie sobie też włożyć. Czasem mamy korale jakieś zepsute, stare perełki. To jest akurat fajny motyw, żeby, <clears throat> żeby wykorzystać. I do tego kawałek drucika wkładamy do środka. Jak mamy takie te przedłużki do bigli, to możecie to, to włożyć i wygiąć sobie małymi obcążkami. Ojejku. No i zapiąć sobie, albo sobie wygiąć po prostu drucik, drucik, albo ze starych kolczyków można przełożyć i mamy takie fajne kolczyki. Ja zrobiłam kilka par. Zrobiłam właśnie takie dwukolorowe, jak mam, mam, tu mam z jednym koralikiem. No możliwości jest dużo, nawet nie muszą być koraliki, mogą to być wstążeczki i, i jeszcze zrobiłam, są też te w sklepach takie materiałowe kwiatuszki ozdobne i ja zrobiłam z tego też kolczyki. Oczywiście dwa. <laughs> Też, też to fajnie wygląda. Zrobiłam jedne długie, drugie krótkie. Krótkie mam białe. No i też zrobiłam Miałam takie kuleczki i zwykły drucik złoty i taki też zapięcie i kuleczka i nic więcej. I to taka prosta, minimalistyczna elegancja. Także yy, troszkę drucika, yy, małe obcążki, kombinerki yy, i, i możemy sobie zrobić takie fajne, proste kolczyki. A ja jeszcze poszłam za ciosem i zaczęłam sobie robić wisiorki. Yy, takie na przykład z drutu, z perełek, taki, yy, znowu to światło, ale można sobie zrobić fajne wisiorki. Ja zaczęłam robić wisiorkowe piórka. No, oczywiście też mogą być kolczyki, <laughs> co kto lubi. No i dzisiaj tak sobie działam z tymi piórkami. Oczywiście się już oparzyłam klejem na gorąco i tak dość mocno, bo aż sobie zdarłam skórę. Powiem Wam, że ból oparzenia jest dość dotkliwy, także współczuję osobom, które się kiedykolwiek oparzyły. Ja też się oparzyłam jako dziecko. Mam rękę oparzoną. Yy, widzicie? Tu mam taką bliznę. To jest kształt mojej rączki, jak miałam, nie wiem, rok czy dwa. Malutka byłam. Położyłam dłoń na prodiżu <clears throat> i, i przypaliła mi się skóra. Dość dotkliwie, ponieważ ręka, y, chcieli mi ją usuwać. Y, byłabym bez dłoni, ale udało się ją uratować. I, i mam dłoń. Skórę na tą dłoń przeszczepiono mi z pachwiny, także też mam bliznę na nodze. No niestety <laughs> nie jestem idealna. No, ale ważne, że mam, ale jestem leworęczna. Nie wiem dlaczego, czy to wynik te, tego, czy tak miało być. <clears throat> Jestem leworęczna. No i y, ostatnio dostałam od y, mojej znajomej półokrągłą deseczkę. No i na ostatnio namalowałam na niej aniołka. Nie wiem, czy Wam go pokazywałam, czy nie. Jest taki y, śpiący aniołek. Trochę inny niż moje wcześniejsze. No ale wiadomo, że ja tam zmieniam te swoje style, rozwijam się, przewijam się, zwijam się. <laughs> Także yy, powolutku, ale do przodu. No i to właściwie na chwilę obecną tyle. Cieszę się, że Wam się dzisiejszy monitoring podobał. Cieszę się, że daję Wam trochę relaksu i takiego <clears throat> Takiego spokoju, bo to tak y, miło wiedzieć, że y, sprawiamy komuś y, jakąś przyjemność, jakiś, wysyłamy jakąś, jakieś dobro, dobrą energię do, do kogoś, więc cieszę się i dziękuję Wam, że, że mi o tym mówicie i, i to mnie też motywuje, żeby to robić dalej. No i no kłopot mam, no tak jak mówiłam, że dzieci się bawią, albo pani Ukrainka też na balkonie często rozmawia. Ostatnio coś y, sąsiedzi, nie wiem czy to z dołu, czy z góry, chyba z dołu, strasznie głośno muzykę puszczają. I jeszcze mamy nowych sąsiadów z bloku obok i to są chyba mm, albo Turcy, albo Syryjczycy. W każdym razie ich skóra jest ciemniejsza taka i no taki może Albania, trudno powiedzieć mi co, co to za narodowość. W każdym razie są głośni i no często widać, że to jest spowodowane alkoholem i na balkonie tam gdzieś rozrabiają lekko, ale no cóż, no nie są groźni, póki ja jestem na balkonie i oni są na balkonie. Gorzej, gdybym ich na ulicy może spotkała. Na szczęście się nie zdarzyło. No ale też przeszkadzają, cokolwiek bym chciała nagrać, to, to ten język jakiś tam bliskowschodni jest dość donośny i, i słychać to wszystko u mnie. No ciekawe, że, że często słyszę, jak y, y, nagrywam własny oddech nawet, a wy nie słyszycie mnie, no to, to tak trochę, nie wiem, nie wiem. <laughs> Ja już z tym mam strasznie duży kłopot, strasznie duży problem i, i, i nie wiem już, jak to rozwiązać. No być może jest to wina mojego telefonu. Za jakiś czas, jak mi się skończy umowa, to będę miała nowy, to, to zobaczymy, jaka, jak ta głośność będzie <clears throat> się rozwijać w przyszłości. No i tak, no i będę sobie dzisiaj siedzieć i robić dalej te moje y, różne rzeczy i pewnie wpadnę na jakiś poroniony pomysł znowu <laughs> i znowu coś tam wymyślę. Mm, jakiegoś niespotykanego, gdzieś tam wejdę na jakiś Pinterest albo jakieś D I na YouTube albo na TikToku i coś mi się tam gdzieś spodoba i będę tworzyć, będę robić i, i no po prostu mam takie artystyczne A D H D czasem, szczególnie jak jestem zestresowana, a jestem bardzo zestresowana. Parę spraw, jak wiecie, nałożyło się na głowę i yy, jeszcze tam odreagowywuję niektóre sprawy <clears throat> i, i yy, no ale zbieram się, powolutku się zbieram i mam nadzieję, że, że już niedługo wrócę do, do dobrej formy, jak się oczywiście nic złego znów nie stanie. No. No mam taką jakąś nadwrażliwość na dużo spraw i, i rozwalają mnie takie małe, małe jakieś tam, czy może nie małe, dla mnie ogromne, ale dla niektórych mogą to być małe rzeczy, a dla mnie bardzo duże, żeby, że, że mnie po prostu rozkładają na łopatki, na czynniki pierwsze i chodzę i płaczę i śpię naokoło i jak ostatnio nie spałam, to teraz śpię dniami i nocami, więc chyba jest jakiś kłopot z moją psychiką, ale no, jakoś sobie jeszcze radzę. Trochę się izoluję, widzę, że trochę się izoluję, nie odbieram wszystkich telefonów, nie mam ochoty też ze wszystkimi rozmawiać. Po prostu, po prostu nie mam siły. Przepraszam Was, jeżeli do mnie dzwonicie, a nie odbieram, bo nie jestem w stanie za długo rozmawiać. Znaczy się, no są osoby, z którymi utrzymuję jakiś taki bliższy kontakt i, i są one dla mnie wsparciem i, i, i rozmawiam z nimi, ale no nie da się rozmawiać ze wszystkimi. <laughs> Więc y, jedna, dwie rozmowy dziennie jestem w stanie przeprowadzić, y, a, a, a y, po prostu później już czuję się bardzo zmęczona i, i, i tyle. To nie to, że nie chcę z wami rozmawiać. Chcę, ale po prostu nie mam sił. Ja się tak uśmiecham, uśmiecham, ale gdzieś tam w środku yy, mam ten kłopot swój, i, i, ale myślę, że się podniosę, że będzie dobrze, że no, mam tą swoją twórczość, mam swoje pomysły, mam was, mam, yy, mam motywację, żeby jednak <clears throat> nie, nie, yy, nie zaszyć się gdzieś tam w kąciku i, i zamknąć się na amen <laughs> i siedzieć tam i już się więcej nie pokazywać. No dobrze, moi drodzy, co mogłam, to wam pokazałam. I, i biorę się dalej do pracy, albo nie wiem, albo zaraz pójdę spać, nie mam pojęcia, bo moja energetyka nie jest na za wysokim poziomie, więc no, robię to, co akurat mój organizm potrzebuje. Tyle, moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że coś z tych pomysłów dla siebie wybierzecie i coś sobie fajnego zrobicie. <clears throat> Panie dla siebie, panowie dla swoich pań. <laughs> Może jakiś prezent mały. Ciekawe, czy taka pani by się ucieszyła, jakby partner, mąż zrobił jej samodzielnie kolczyki. Czy umiałaby docenić, nie? No, nie zawsze może to być ładne, no bo mężczyźni mają inną wyobraźnię, ale sam fakt, że zrobili coś dla swojej kobiety, może być bardzo przyjemny. Także jeżeli, moje drogie panie, panowie, zrobią dla was jakąś biżuterię, to docencie to, bo może zrobią więcej i z czasem będą się, będą te rzeczy coraz ładniejsze. <laughs> Różnie bywa. A może od razu będą bardzo ładne i, i się zdziwicie, że macie takiego artystę w domu. Także panowie zachęcam do robienia biżuterii dla swoich pań. <clears throat> Panie zachęcam, żeby robiły dla siebie i dla swoich bliskich. Zawsze to jest taka fajna, fajna, fajna chwila, radość, że coś się zrobiło samemu, że można sobie coś założyć, coś, co nie ma, nikt nie ma, bo podejrzewam, że takich kolczyków to nie ma nikt albo bardzo mała ilość osób. Może teraz więcej po filmiku, to może ktoś sobie zrobi takie jak ja. No, także, a się nagadałam. <laughs> Pozdrawiam Was jeszcze raz serdecznie i życzę miłego popołudnia.